Jesteśmy na to gotowe, że Rzeszów bardzo mocno czeka na ten puchar, także zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żebyśmy jutro go wywalczyły i wygrały. Na pewno nie będzie łatwo, bo przeciwnik, sami dobrze wiemy, jest bardzo mocny. No ale no, kiedy jak nie jutro? No, mam nadzieję, że będzie dobrze po naszej myśli. Nie mogłyśmy inaczej rozegrać tego spotkania, musiałyśmy być w pełni skoncentrowane, bo gdyby nie to, to myślę, że wynik mógłby być troszeczkę inny. Dużo ludzi liczyło na to, że ten finał będzie jutro rozegrany Chemik i Rzeszów i tak też się stało. Natomiast mówię, gdybyśmy my też o tym myślały w ten sposób, to dzisiejszy wynik byłby inny.
Tak miało być, że ten mecz miał być wygrany, więc to naprawdę duża nasza zasługa, ponieważ postawiłyśmy wysoko poprzeczkę Legionovii, która nie mogła jej przejść w żadnym secie. To prawda, że w tamtym roku było zupełnie inaczej, ale mam nadzieję, że jutrzejsze spotkanie pójdzie po naszej myśli i ta twarz będzie cały czas uśmiechnięta. Niestety nie mogłyśmy poodglądać ze względu też na to, że jesteśmy na granicy czeskiej i internet niestety tam nie działa, także nie widzieliśmy, ale na pewno dzisiaj jeszcze je obejrzymy. Także na spokojnie, bo nasi statystycy tutaj byli i na pewno nagrali to spotkanie, także na pewno z miłą chęcią je dzisiaj obejrzymy. <laughs> Miejmy nadzieję, że jutro nasz blok będzie funkcjonował dużo lepiej, bo dzisiaj z Zuzką troszeczkę szukałyśmy tej piłki, jednak no, z różnym skutkiem. Także mam nadzieję, że jutro naprawdę ten blok zafunkcjonuje. Ale jeżeli nie ma funkcjonować, to niech funkcjonuje taka obrona, jak dzisiaj miałyśmy i to też na pewno sprawi niespodziankę Chemikowi. Kto jest faworytem, nie mam pojęcia w tym spotkaniu. Myślę, że to kort tutaj zweryfikuje. Jesteśmy gotowe, przyjechałyśmy tu po niego i myślę, że to by było fantastyczne, gdybyśmy go stąd wywiozły i zawiozły go do Rzeszowa, bo jeszcze go tam nie było.
Uważam, że pierwsze dwa sety zagrałyśmy bardzo dobrze, zwłaszcza drugi set, gdzie praktycznie do stanu 21-18 to my cały czas prowadziłyśmy w tym secie. Więc szkoda na pewno końcówki. Myślę, że zadecydowało to, że jednak jesteśmy zespołem niedoświadczonym i może nie udźwignęłyśmy końcówki po prostu tego drugiego seta. Wiadomo, trzeci set no to już raczej nie ma o czym mówić, bez historii, więc myślę, że tu nie ma co komentować, ale z dwóch pierwszych setów jesteśmy zadowolone, bo naprawdę uważam, że walczyłyśmy super w obronie, zagrałyśmy, szarpałyśmy wiele piłek, podbijałyśmy, więc na plus. My tu przyjeżdżając wszyscy powtarzali, że nie jesteśmy w tym pierwszym meczu w roli faworyta, o drugim to w ogóle myślę, że nikt nie myślał. Ale tak jak pan mówi, że wydaje mi się, że też troszeczkę nam jeszcze brakuje do tych dwóch pierwszych zespołów. Uważam, że z ŁKS-em i z Budowlanymi, tutaj mówię o tej pierwszej piątce po rundzie zasadniczej, możemy walczyć i uważam, że chciałybyśmy sprawić niespodziankę i zagrać o medale w tym sezonie.